No i daliśmy mu skórę cieniostwora, na tym zrobiliśmy parę groszy.
Pokaż mi swoje towary.
Okej, pokaż swoje towary. Mm, łuk myśliwski. Łuk wierzbowy, to sobie kupię na pewno. A to posprzedaję w takim razie. Stroje obywatela są mi całkowicie niepotrzebne.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Mm. To jest do wywalenia. To też. Pogrzebacz także.
Nie może tak dalej być.
Łuk wierzbowy zostawiam. Mm. Mam jeszcze jakiś złom, no to muszlę zostawię, akwamarynę zostawię. Menzurkę też grabię mu sprzedam, żuwaczkę jedną sobie mogę zostawić, a inne nie.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
A też się zdobędę później. Młotek jeden zostawię, albo nie, wszystkie sprzedam, tu sprzedam, tu sprzedam.
Trudno mi w to uwierzyć.
To co, wsio. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć wam. I witam was ponownie w kolejnym odcinku Zagrajmy w lagi. Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka.
Nie zasłużę.
W poprzednim odcinku dołączyliśmy do Bospera jako czeladnik. W tym odcinku pójdziemy do mm, Laresa i postaramy się dołączyć do najemników. Gdy już to zrobimy, dokończymy wszystkie questy w mieście, jakie mamy do zrobienia. No.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Znaczy dokończymy, poprzyjmujemy.
Hej, nie znam cię.
Kurwa, trafiłem na niego.
Czego tutaj szukasz? Może knajpy?
Nie wiem już, w co wierzyć.
Zapomniałem o nim. Dobra, to załatwimy sprawę.
Przyszło mi to do głowy.
Nie, nie szukam knajpy.
Tak, też bym tak powiedział, ale to nie ma znaczenia.
Nie trzeba mi więcej kłopotów. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
I dlatego możemy od razu przejść do interesów.
Powinien był wiedzieć lepiej.
<laughs> Ponieważ jesteś tu
Mm.
Mówią to i owo.
nowy, mam dla ciebie propozycję. Zapłacisz mi pięćdziesiąt sztuk złota, a ja pozwolę ci wejść.
To chyba żartujesz.
Tyle kosztuje wejście do knajpy.
Możemy jedynie przeczekać. Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ja ci zaraz kurwa powiem.
Mówi się o tym i o tamtym, tego nie zrobi.
Mm.
Przyszło mi to do głowy.
Zapomnij o tym. Nie dostaniesz złamanego
Ile to kurwa jest
Nie sądzę,
grosza.
warte?
żeby coś się zmieniło.
Więc zabiorę wszystko, co masz, ale najpierw spuszczę ci porządne
Niektóre problemy same się rozwiązują. Naprawdę sądzisz?
Nie może tak dalej być.
lanie.
Musiały pojawić się problemy.
To chodź.
Właściwie może być go tylko żal.
Dostaniesz taki wpierdol, że nawet nie będziesz wiedział, jak się nazywasz.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Mm.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Oczywiście nie ode mnie, bo po co ode mnie?
Stój, śmieciu!
W co wierzyć? Moje zdanie.
Się tutaj zaraz tobą zajmę, facet.
Żadna wielka sprawa.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Ludzie gadają o tym i o tamtym.
Stój, śmieciu!
Mam swoje zdanie.
No chodź, chodź, chodź. Nie mam tak cię zaraz udupię, że cię nawet rodzona matka nie pozna.
Nie wiem, czym on się
No bij.
Przestać!
O rany.
Natychmiast!
Nie klepcie tam.
Nieźle.
Tu się nie walczy. Zapamiętaj to sobie.
Nawet złota nie ma? Chyba wezmę sobie twoją broń.
No i dobra. E, skończyliśmy z nim. Teraz możemy iść do Laresa.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Fuck, stopera nie włączyłem. Super. Mm, dobra, to ja robię cięcie.
Nie zas... Nie można wierzyć we wszystko, co się...
Dobrze, już jestem.
Hej, ty!
No to gadamy z Laresem. Yy, rozmawiałem z Baltramem.
Rozmawiałem z Baltramem. Zorganizuję ci zastępcę.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Doskonale. Nareszcie będzie sobie można stąd pójść.
Ano.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Możesz zatrzymać na razie mój pierścień.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Mm, dopóki nie otrzymasz własnego, może ci się przydać.
Ano, przyda się, przyda.
To było oczywiste.
Dobra, chodźmy.
Nie może tak dalej być.
Dobra, chodźmy.
Gdzie teraz?
Mm.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Na farmę Onara idziemy na razie.
Na farmę Onara.
A więc ruszajmy.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Chodź za mną.
Powiedziałem dokładnie to samo. Nic się nie zmieni.
Chodź. No.
To było oczywiste.
Ty, Lares, poczekaj. E, Lares, stój, kurwa.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Nie zasłużył sobie na to.
Chcę się u niego nowy miecz założyć. Chcę się od niego wyuczyć ten... Zręczność sobie zwiększyć. Tylko widzę, że nie ułatwia mi tego.
Będzie jeszcze gorzej.
Mm, tędy.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Dobrze.
To przecież okropne.
To idziemy tędy.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Chwila!
No właśnie. Mm.
Pracuję niemal przez
Ucz mnie.
Siła, zręczność plus pięć. Dobrze.
Już stałeś się bardziej zręczny.
O. Tyra git. Tyra możemy iść. Ale ciemno tak ogółem. Trzeba włączyć pochodnie. O. Kurwa, Lares mi ucieka. O jest, czekał. Lecimy. O. Tak, wreszcie wyszliśmy poza miasto.
Już po tobie, bydlaku!
<laughs> Jaki zapłon. Ja.
Chodź tu, bydlaku!
No niech sobie ich klepie, ja sobie będę tylko zbierał fanty. I tak dostaję expa za to.
Level. Dzięki, Lares.
Chwila.
Czekaj, ja sobie u ciebie zwiększę zręczność i siłę.
Ucz mnie.
Dobrze.
Już.
Dobrze.
Mm, teraz łuk możemy jeszcze nowy założyć. Później pokupujemy jeszcze strzały, ale to później. Na razie.
Chodź tu, bydlaku!
Kogo tym razem? A, szczury. Idź, idź. No. No to idziemy dalej za Laresem. A w międzyczasie mniej więcej... No właśnie nie wiem, o czym mam pogadać nawet. Ale może o tym, że dzisiaj mam bal gimnazjalisty. Czy wy się o tym dowiecie pewnie kilka dni później, no ale... Yy, odcinek wrzucę pewnie za jakieś dwa trzy dni. No ale... W każdym bądź razie... Mam dzisiaj bal gimnazjalisty. Już jestem ciekaw, co tam będzie, boż... Masakra. Ale bynajmniej będę miał zwałę, bo idzie tam taki gość. To to jest po prostu porażka ekologiczna, ofiara pękniętej gumki i tak dalej. Więc... Mm, będzie zwała. Są kamery oczywiście i to po prostu jak ja to nagram, to to będzie hit sezonu chyba. No, ale idziemy dalej. Mm, w każdym razie no. Ja tam w sumie ja tam idę tylko, żeby sobie pojeść. W sumie zapłaciłem kasę, no to... Jako że zapłaciłem, to dobrze byłoby za swoje teraz pożreć coś, nie? Okej, oni się tam biją, my sobie tu pozbieramy strzały i kwarcyty. <sighs> Lares, idź w cholerę. Łodyga bagiennego ziela, bagienne ziele ogółem. Jakieś misy srebrne, tu mamy złoto. Kiże zbieram po jednej sztuce złota, ale... Czekaj, Lares, nie masz wyboru w sumie. Mm. W ogóle dzisiaj, teraz to się praktycznie nie opłaca wam powiem do szkoły chodzić. Dzisiaj mieliśmy chyba sześć lekcji i na żadnej lek- na każdej lekcji nic nie robiliśmy. Po prostu siedzieliśmy, albo gadaliśmy, albo film oglądaliśmy O M G po prostu. No ale cóż. O, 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 o. Rdzewiały krótki miecz. O właśnie, tu jest taki fajny mieczyk. Ko. Gdzie on jest? Mm. W nocy ciężko się dopatrzyć, ale o, jest właśnie wilczy kieł. To jest bardzo dobry miecz. I akurat możemy go założyć. Jak miło.
Mm. Z tym gościem gadał nie będę na razie. Nie widzę sensu. Mm. Więc idziemy za Laresem dalej do Aunara.
Żadna tajemnica.
Co tu się dzieje? Rukar i Grek.
Patrzcie, kogo my tu mamy.
No.
Nasz pastuch.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Zresztą potrzebuję właśnie kogoś takiego jak ty.
Myślisz, że ja mam lepiej?
To później.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Teraz mam inne zadanie. Idę z, idę za Laresem. No, yy, a na czym to ja skończyłem? Nie pamiętam. <laughs>
A więc jesteśmy. Cóż, przez resztę drogi poradzisz sobie sam. Muszę wracać do miasta. Mam tam kilka spraw do załatwienia.
Mhm.
Idź po prostu tą drogą. I pamiętaj, bądź twardy i nie daj sobie wcisnąć kitu, a wszystko pójdzie jak po maśle.
No. Tylko zastanawiam się, czemu jest wszystko tak ciemno jakoś. Nie wiem. Nigdy w Gothicu tak ciemno nie miałem. Moment. Mm, opcje. Ustawienia obrazu. O. O, od razu lepiej. No. Subtelna różnica. No, pochodnia sobie jedzie. A my idziemy oklepać wilki. Chodź, chodź. W- rozłożymy wilki wilczym kłem. <laughs> Kuźwa, twarde. Ej, no. Dobra, nie mamy z nimi szans. Czekaj! Dziwne, że nie mam z nimi szans. Za słaby poziom jeszcze. Ale cóż. Daj se kurwa spokój. No kurwa. Teraz dwa mnie gonią znowu. Omygy.
Jedna bestia mniej!
Jest! Odpuścił se, dobra, leczymy se. Raz, dwa. Okej. To teraz idziemy do Orlana.
A następnie pójdziemy do Korda. Nie, teraz idziemy do Korda właśnie. Do najemników. Pogadamy z Kordem? Tak? Czyli ułatwione przyjęcie najemników. Tak, Kord. To idziemy do Korda. Korda, Forda. Lecimy na Szczecin. Dobrze. Pewnie Sentenza będzie chciał ode mnie parę groszy. Za to, że mnie wpuścić, no ale cóż, no to weźmiemy te parę groszy, damy mu i tam później je odzyskamy.
A ty gdzie się wybierasz?
A co cię to obchodzi?
Wyjaśnię ci to powoli i dokładnie.
A bujaj się, frajerze. Jakiś pierdol nie dostaniesz, to sobie nie odpuścisz pewnie, nie? A biegnij.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Frajer, ale brzydki ryj. Boże kochany, nawet biegać nie umie, patrz. Tylko się nie wywróć. Teraz odpuść. Ty korda nie ma. Ne, ne, ne. Frajer.
Nie może tak dalej być. Mówią to i owo.
Zupełnie się z tobą zgadzam. On nawet nie wie, jak się... To tylko plotki.
<laughs> Się zmęczyłeś?
Odłóż broń! O bogowie!
O rany, walka!
O, o! Fuck. Omg.
Dobrze, że przynajmniej masz jakieś złoto.
Sam by na to nie wpadł.
Kurde, nie.
I to jest prawda.
Dobra, ja do was wrócę za chwilę.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Jak tu wrócę po prostu. Wykonam to trochę inaczej. Tak więc do zobaczenia za chwilę.